A, wiecie co, dograłem sobie jednak tego, no. Ray Minimap. Oj, czekajcie, czekajcie, bo mi tu coś nie śmiga. A jak to się ustawiało? Tak. 1080p. Dobra, powinno być git. O, god damn it. Tak, i latam sobie po creative, bo nie chce mi się naprawdę biegać za tym i ciągle tracić itemów, które zdobywam i kurde, bo mi jakiś kuźwa creeper rozpieprzył. Ale gram na pieprzonym normalu. Chcę znaleźć pieprzone żarcie. A tu mnie coś, jakiś gówniak bierze i rozpieprza, nie? Tragedia. 1, 2, 3, dobra. Kuźwa, brakuje mi tego. Pochodnie. Kurde. Game Mode 1. O, tamte itemy zniknęły, kuźwa. Dobra, wezmę sobie 8. Żeby nie było za prosto. Tu by się Dynamic Lights przydał, naprawdę. Będę miał chociaż waypointa. Węgiel. Czemu cię wcześniej nie widziałem? A w dupie mam węgiel. O ty suko. No nie, serio. Typie. Dawaj ten hełm może, co? Ja pierdziule. Nie no, pająki jeszcze. Jeszcze tego brakowało. O Boże. Zaraz wezmę tego. Dobra, ja sobie dodam jakieś podstawy typu drewno. Ja drewna to zawsze tu mam pod dostatkiem, tak naprawdę to nie jest za duży cheat. Ja se tu wezmę 6 drewna. A po to, żeby kuźwa mieć, cyknę tak. What the fuck? Co tu się odesrało? Czemu mi się skopiowało? Dobra, niech będzie. Ach, No i fajnie, byłem tutaj. Są diaksy, dokładnie. Te, o których w sumie... <laughs> Diaksy. Diaksy, no. Dajcie im kolor diaksowy. Taki. Nie. O, hopa. Żeby ich nie zgubić, nie? Ja sobie już wolę tutaj. Wolałem dograć ten Ray Minimap Pro. Kurde, mać. Jezu, aż się odsunąłem. W realu. Żelazo. Och, dajcie mi żelazo. Tu gdzieś zdechłem. Co? Nie pierdziel, że... Nie. Nie. Nie, no to zostaw mnie. O, Jesus. Typie. Ja nie mogę. Okej, tu sobie hop postawimy. Dobrze, że tego jest dużo. Że to nie jest tak przeorane, jak kurde na masakrze było. Pewnie bym tu kogoś sobie zaprosił, ale... Co jest? Co tego aż tyle? Teraz poprosiłbym kuźwa nie zginąć, bo się załamię. O, czekaj. Właśnie. Pyk. Po co ja marnuję ten? Jak mogę sobie skraftować kilof do kopania kamienny. Hyc. Dobra, git. O Boże. No, ile razy zdechłem? 3, 2. Właśnie, czekaj. M. Death pointy se włączę. No właśnie. Zapomniałem totalnie, że takie coś istnieje. Co? A czekaj, a Surface Map Options? A Entities Radar. Nie no. Chociaż mógłby się przydać. Marker Options. Markery odpalone, dobra. A, Biome, Cave, Surface. Aha, no to w ten sposób działa, dobra. Dobra, dobra, niech se zostanie. Chociaż wiecie, jaką ja wolę minimapę. Wolę okrągłą, chociaż kwadratowa, nie no, okrągła. Okej. Może mi to trochę ułatwi życie.
Okej, a ja mam tu coś takiego. F3 plus B to by było? Nie. Nie F3 plus B. F3 plus H. Tak, durability, właśnie, tego mi brakło. Okej. Przynajmniej będę wiedział, gdzie są jakieś moby, nie? Okej, tego mam pod dostatkiem, to zalepię, chociaż... Kurde. Jedno żelazo. Niedobrze. A... Tego to ja nie potrzebuję za bardzo, ale... Ja już dwa wiaderka straciłem w ten sposób. Mi się nie chce kolejnego robić. Jak ja będę tak żelazo tracił. Ja wiem, ja mam tutaj nieograniczone żelazo, ale i tak, i tak, i tak. Kurde, ja z tamtego żelaza to mógłbym na luzie zbroję całą wykonać. Gdzieś tam jest ten piecyk, gdzieś... Gdzieś tam są te wszystkie rzeczy. Ale ja nie wiem gdzie. Nie zrobiłem, kurde, zdjęcia kordów i teraz nie wiem, jak się za to zabrać. No cóż, porada na przyszłość. Zainstalować minimapę i mieć te deathpointy jednak włączone. Ta przydatna rzecz, przydatna sprawa. Okej. Dobra. Kuźwa mać. Ja pierdziu. Giń. 7 torczów. Tu sobie tak walniemy. Kolejny creeper tam łazi. Tu jeszcze następny. Ja walę. No nie. Wypieprzaj mi stąd. Żeby my... O ty... Pało. Walona. Het. Okej. Dobra. A tu by się wiatr przydało.
Ja nie mogę. Aha. Fajnie. Bo to gdzieś tam jest. No wiecie co? Ja to pierdzielę. Dawać ten. O Usłyszałem creepera. Ja nie mogę. I tam ile żelaza. Węgla. Węgla. Właśnie się... Nie, nie powinienem. Mam kilof. Ja następnym razem, jak ja sobie zbiorę jakąś sensowną ilość żelaza, to ja od razu zrobię żelaznego seta. Nie ma opcji. Nie. W dupę. O! Ja go słyszałem właśnie chyba. Ja pierdziu. Chodź tu, typie. Dziękuję. O Boże. Żarcie. Patrzcie, kolejny creeper, no. Ale pała. Wybuchaj. Szkielet. Ty. Ty tempa pało. W dupę sobie to strzałę wsadź. Ja nie mogę. Ile tu tego się respi? Zombiaka dajcie, żeby to było żarcie z tego, a nie. Wiecie co, zrobię tak. O. Ja widzę, ile tu się mobów narespiło teraz na tej minimapce, to tym bardziej potęguje mój strach przed tym, że zaraz padnę. Dajcie mi cholera jedna jakiegoś zombie. Mam ochotę. No, normalnie. Węgiel. Ja sobie wolę to wszystko teraz pooznaczać. Pająk. Pyk. Aha. Myślałem, że to szkielet był. Ale spoko.
Żelazo by się przydało. Ty, chyba o wilku mowa, no. O, zombie idzie. Niemiło. O. Okej. Zombie idzie. Właśnie czemu nie miło, jak właśnie miło? Halo. Zombie równa się mięso. Co prawda zgniłe, ale zawsze jakieś. Dobra. Zatruło. Ojej. Zateguj mi to. Kopiemy żelazo. Zrobię sobie kilof. Fajnie. Teraz ja mam kilof. Ja nie mam żarcia, no. Tu mam tego więcej, okej. Ach, jedno. A tu coś więcej. Okej, 6 żelaza. Wciąż mało. Okej. Dobra, mamy 8 tych. Pójdę. Tu idę. Ja sobie tego teraz będę trzaskał co jakiś czas, nie? O sobie bicz. Kurde, nie. O nie. O nie. O nie. W dupę. Susza. No nie. Ach, cięcie, widzimy się tam za chwilę.